Czołem! Dzisiaj przychodzę do Was z opinią o książce Lodowa kolonia Michała Podgórskiego. I teraz tak, od razu mówię na wstępie. Ja do tej książki podszedłem jako do lekkiego czytadełka, takiego wiecie, coś w stylu literatura na, na relaks. O, najlepszym porównaniem, co od razu mi się skojarzyło po pierwszej półtorej godzinie, bo ja to pierwszą półtorej godziny nawet nie wiem kiedy wchłonąłem, to było Moon czterdzieści cztery, Emmericha bodajże, jeśli dobrze pamiętam, film, tak? Moon czterdzieści cztery, czy tam Księżyc czterdzieści cztery. Tego typu relaksacyjna zabawa, rozrywka. Bo widziałem sporo komentarzy, że o Jezu, same powtórki, wszystko już było, to w Dune, to w tym, to w sramtym. Tak, wszystko już było. I autor nawet nie kryje się, czym się inspirował. I ja też na przykład pisząc swoje książki mówię wprost, nigdy nie piszę nic oryginalnego, ba, nigdy nie piszę nic ambitnego, bo nie trzeba. Ja jestem od literatury rozrywkowej i doceniam autorów, którzy również piszą, tak jak ja, literaturę rozrywkową. I Michał Podgórski ewidentnie pisze literaturę rozrywkową i ma do tego smykałkę. I umie ją pisać. Ma fajny styl, aczkolwiek warto by było, żeby trafił w końcu na solidną korektę, bo to, co mi bardzo przeszkadzało w książce, a zwłaszcza pod koniec, niestety liczba powtórzeń jest mordercza. Są etapy, gdzie liczba powtórzeń danej sytuacji, słowa, wydarzenia, czynności jest wręcz przytłaczająca. Jeżeli miałbym wymienić największą wadę, jedną wadę, może inaczej, jedną wadę z całej książki, to dla mnie są to powtórzenia. Niestety jest ich za dużo. Jest do tego, wiecie, ja sam staram się na to patrzeć, pisząc swoje książki, bo mnie moja żona redaktorka goni właśnie, mówi: Artur, po co ta scena? I ja widzę, że z każdą kolejną książką tych powtórzeń jest coraz mniej. Oczywiście dalej się zdarzają. Jak ja patrzę na, jak wydałem Piekło Kosmosu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i myśmy nad tym pracowali, ja tą książkę musiałem przepisać, bo żona powiedziała, że to się nie nadaje do, do wydania, bo tak, takim składakiem. Ja jej posłuchałem, przepisałem tą książkę. Znam autorów, którzy powiedzieli, bo też słyszałem takie, że on by nigdy nie przepisał książki. I Lodowa kolonia nie nadaje się do przepisania. Ona jest dobra, ona się nadaje do dodatkowej korekty. Dodatkowej korekty, w której są wyeliminowane te powtórzenia. To jest druga książka Michała Podgórskiego. Pierwszej nie czytałem, nie widziałem jej audiobooka, widziałem, że jest tylko przez Novarea wydane, a Novarea, wiecie co to jest za wydawnictwo, oni skąpią na korekcie redakcji równo, a jeszcze nieraz są na modelu Vanity i się im płaci za to.
A i tak dają ci naprawdę słabych. Niemniej, redaktorsko są pewne dziury logiczne w Lodowej Kolonii. Jest parę takich rzeczy, które można było poprawić pod kątem redaktorskim. Natomiast przede wszystkim ta książka ma problem korektorski. Nadmierna liczba powtórzeń, nadmierna liczba skrótów myślowych. W pewnym momencie ta książka za bardzo pędzi. I gdyby Michał Podgórski dostał współpracę z solidną korektą, naprawdę solidną korektorką, która zwraca uwagę na te rzeczy, obstawiam, że moja ocena końcowa dla tej książki byłaby znacznie wyższa. Bo ta książka jest dobra. To jest dobra rozrywka. Ona się świetnie zaczyna i w przypadku, bo ja słucham oczywiście audiobooka, w przypadku lektora, czyli mamy Tomasza Urbańskiego, do tego lektora trzeba się troszeczkę przyzwyczaić. Na początku on mi brzmi jakby trochę sztucznie, dlatego że jakby mam wrażenie, nie do końca wyczuł klimat książki. Ale po mniej więcej piętnastu do dwudziestu minutach pan Urbański zaczął wyczuwać ten klimat, a po pół godzinie on już w pełni w to wsiąkł. I później czuć, że on się tym bawi. Jednak w środku i zwłaszcza w finale książki ta liczba powtórzeń jest tak duża, że nawet lektor nie jest w stanie tym swoim klimatem, głosem zamaskować tego. No niestety. To jest problem. A więc podkreślam, to nie jest książka zła. To jest książka dobra. Tak? Cały czas to mówię. Tylko ma to ten problem, te powtórzenia. Jeżeli ktoś jest wrażliwy na powtórzenia, na błędy korektorskie, to obstawiam, że jego ocena będzie niższa. Ale jeżeli to odstawi i przymknie oko na to, że ta książka jest miejscami dość wtórna, bo jeżeli ktoś siedzi tak jak ja mocno w science fiction, bardzo mocno pod kątem filmów, pod kątem gier, to ta książka będzie wręcz odhaczaniem. Ja nie miałem cienia problemu z przewidzeniem finału. W połowie książki przewidziałem finał, co jest dużym grzechem. I tutaj jest wina wydawnictwa, e, to blurb. Blurb zdradza mniej więcej dwie trzecie książki. To jest za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. Dwie trzecie książki zdradza blurb, więc nie czytajcie blurba, naprawdę nie czytajcie. Natomiast po tej całej tyradzie, gdzie właśnie mówię, te powtórzenia, że no jest to przewidywalne dla osób takich jak ja, które siedzą mocno w science fiction wszelkiego rodzaju, czy pod kątem filmu, komiksu, książki, czy gier, e, gdzie są te głupotki, gdzie finał, pod kątem, tam jest finał, taka wielka bitwa i te opisy walk przez te powtórzenia są takie sobie, ale to jest, mówię, wina powtórzeń, te opisy walk są Nużące, bo są non-stop powielane te same opisy. Więc wracamy znowu do tego punktu powtórzeń. No to cała reszta mi się podoba. Podkreślam, podchodzimy do tego jak do czytadełka, do lekkiej lektury. A więc po pierwsze, mamy fajne postacie. Tak, schematyczne, tak wszystko było, ale te postacie są fajne. Bardzo fajne. I mamy tutaj dwóch, znaczy dwoje, dwoje głównych bohaterów, przede wszystkim, czyli Helenę Chen, pochodzącą z Federacji Chińskiej, mieszkająca w dystrykcie warszawskim. Tak, to jest fajnie, że właśnie ta, e, mamy dwa, dwie główne strony konfliktu. Troszeczkę mi Red Alertem zajechało, e, zwłaszcza Red Alert trzy, tak? Czyli mamy Federację Chińską i Pakt Północnoatlantycki i oni też podbijają nasz Układ Słoneczny. Więc mamy kolonię na Marsie, na Księżycu, na Księżycach Marsa, e, na, no właśnie na Europie i tak dalej. Ja mam na myśli Księżyc Europa, tak, Księżyc Jowisza. I świat przedstawiony jest fajny, do czego za chwilę. E, natomiast mocno kupiła mnie główna bohaterka bo, oraz główny bohater, bo ich schematyczność pasuje do tej opowieści. Ja się tutaj od razu odnalazłem jak w filmach Emmericha czy Michaela Baya. Od razu. Bo ja czegoś takiego też oczekiwałem, pamiętajcie. A więc mamy Helenę Chen, a więc dziewczyna wywodząca się ze slumsów, która nie ma lekko, nie chce dawać tyłka, więc pracuje na śmieciowisku, ma jakieś tam umiejętności techniczne. Oczywiście jako, że jest młodą, dwudziestoletnią kobietą, no to ją wiele starych wygów ma w duszy, kupuje mnie to. No i dziewczyna przez przypadek zbiła szybę wystawową na targowisku, handlarz się wkurzył, ścigał ją, niechcący wpadł pod samochód i zginął, a jego bracia chcą odwetu, krwawego odwetu. Więc dziewczyna, próbując ratować własną skórę, a do tego jest jeszcze niepiśmienna, co pasuje do świata przedstawionego, e, podpisuje e, kontrakt górniczy, nie zdając sobie sprawy, że zostanie wysłana do piekła na Europie, gdzie niby macie dużo rzeczy, ale sama praca jest tak ciężka fizycznie, ponieważ jest pozbawiona wielu maszynerii, do czego za chwilę, jak będziemy mieli świat przedstawiony, gdzie większość po prostu górników umiera. Więc to jest pierwszy schemat. Drugi schemat to jest Jasper Hesteren, młody syn wielkiego dowódcy Federacji Chińskiej. Ten dowódca oczywiście był wsławiony, ale jest niezadowolony z syna, gdyż syn po raz kolejny oblał egzamin i kiedy uda, egzamin oficerski, kiedy udało mu się w końcu ten egzamin zaliczyć, gdzie dostał już takie, wiecie, nóż na gardle, albo ci się udaje, albo jesteś wydziedziczony, dostaje w tym momencie przydział jako dyrektor placówki górniczej na Europie.
Oczywiście e, młody Hesteren nie jest z tego powodu zadowolony, no bo on liczył, że będzie dowodzić flotą, będzie jakimś okrętem dowodzić, coś tak dalej, no bo jego ojciec wielki generał, a w tym momencie czuje się, jakby dostał, wiecie, z liścia w pysk, jest zdegradowany, przy czym ojciec mu uświadamia, oblałeś kilka razy, kilka razy egzamin, udało ci się za którymś dopiero podejściem zdać egzamin oficerski, na co ty więcej liczyłeś? Ty się cieszysz, że nie jesteś wydziedziczony. I ten schemat również mi się podoba. No i teraz Jasper, młodzieniec, pełen ambicji, chcący się wykazać, takiej chorej ambicji, który nie zna realiów pracy górniczej, trafia jako dyrektor placówki. Helena, wychowana w slumsach, która doświadczyła ciężkiej pracy, ale mimo wszystko nie doświadczyła piekła górniczego, bo uważała, że gorzej już nie będzie, trafia do tej samej placówki. I mamy dwa ciekawe punkty widzenia oraz interesujących postaci, to, postaci towarzyszące. W przypadku Heleny mamy Redę i Takeda. Reda to jest, Takeda poznaje ona w ogóle w trakcie lotu, natomiast Reda to jest górniczka z trzyletnim stażem, która naprawdę już tam przetrwała to piekło i Reda się nią tak zaczyna zajmować, opiekować, zaczyna ją uczyć, czytać, pisać i tak dalej, a Taket ma szemraną przeszłość. Jaką? Bardzo łatwo się idzie tego domyśleć, tym bardziej, że jest tam jeszcze taki jeden ciekawy wątek prowadzony pobocznie, później splatający się umiejętnie z wątkiem głównym. Ten wątek poboczny nie jest przedstawiony w blurbie, dlatego o nim nie chcę mówić, bo jest interesujący, jest naprawdę dobrze poprowadzony i bardzo fajny element wplata. Gdybyśmy w tym momencie mieli ten blurb tylko na tym etapie opisanym, który wam powiedziałem odnośnie Heleny i Jaspera, to wchodzi w tym momencie jeszcze taki czwarty wątek, który niestety blurb zdradza, dlatego tego, tego wątku nie, nie czytajcie, nie, nie, nie czytajcie tego blurba. I w tym momencie ten czwarty wątek połączony z tym dodatkowym wątkiem, którym wam właśnie przed chwilą wspomniałem, dotyczącym właśnie Takeda, one powodują, że mamy chociażby jakieś zaskoczenie, tak? Że coś na tej Europie jest. Oczywiście kto jest fanem filmów science fiction, ten od razu doda dwa do dwóch, ale kto nie oglądał Odysei Kosmicznej, nie wiem, Armagedonu, Interstellara, pff, Jezus Maria, i innych tego typu rzeczy, czy nie wiem, Moon czterdzieści cztery, a, nie wiem, no, wszystkich takich tego typu e, tego rzeczy, e, no to może mieć jakieś zaskoczenie. Jeżeli natomiast ktoś tak jak ja, no oglądał te rzeczy, to już po pierwszej godzinie doda dwa do dwóch i nie będzie zaskoczeń. Ale czy to aż tak przeszkadza? No nie. Dlaczego? No bo to jest rozrywka, to jest lightowa rozrywka i na tym polu się sprawdza. A więc mamy schematyczne, ale ciekawe postacie, którymi się niestety troszeczkę autor nie bawi, bo one lecą cały czas jak po sznurku, przez co nie mamy za bardzo zaskoczeń, ale i tak ja te postacie polubiłem. Lubię Takeda, lubię Redę, lubię Helenę, lubię Jaspera, lubię tych żołnierzy oraz, y, dyrekt, y, oraz zarząd y, tego, tej placówki, który towarzyszą Jasperowi i sprowadzają nieraz Jaspera, no właśnie pokazują mu, stary, my rozumiemy, że ty chcesz pokazać, że ma być większa wydajność, ale to jest samobójstwo. Więc ta tarcia pomiędzy Jasperem jako nowym dyrektorem, który zastąpił starego, bo zginął przez przypadek, a zarządem kopalni jest mega. To jest fajne. Drugie to styl autora i jego lekkość. I gdyby nie te powtórzenia, to ta książka po prostu się przepłynęło. Ale i tak fajnie się tego słucha. Po prostu trzeba do tych powtórzeń się przyzwyczaić. Niestety. Natomiast gdyby tych powtórek tak nie było, to sam styl oraz lekkość prowadzenia opowieści są naprawdę fajne. Do tego dochodzi naprawdę dobre tempo akcji. Tutaj nie jest ani za szybko, ani za wolno. Są przemyślenia, są takie chwile na oddech, ale jednocześnie kiedy jest już jakaś akcja, jakaś jatka, jakieś wydarzenia w kopalni, jakieś wydarzenia na slumsach, czy tam właśnie w tej szk- akademii szkoleniowej, to tempo jest odpowiednie. I to jest fajne. No i ostatnia rzecz to świat przedstawiony. Świat przedstawiony, który jest fajnie zarysowany, jednocześnie jest takim jakby wstępem do czegoś większego. Spokojnie mogłyby być kolejne przygody Heleny i Jaspera. Naprawdę mogłoby to dalej, można to by było pociągnąć, bo te postacie mają jeszcze swoje role do odegrania. Według mnie autor mógłby napisać jeszcze tutaj niejedną przygodę i rozwinąć ten świat przedstawiony, gdyż tu mamy mm, kilka ciekawych punktów, które oczywiście znowu są powtórką, ale mi to w niczym nie przeszkadzało. Czyli mamy ten konflikt pomiędzy Federacją Chińską a Paktem Północnoatlantyckim, które mają coś coraz takiej jakby zimnej wojny, czyli oba mocarstwa kontrolują swoje sektory Układu Słonecznego oraz Ziemi i w tym momencie mają to takie napięcie tej sytuacyjne, mają odpowiednie uzbrojenie i się od razu stawia konflikt pomiędzy Rosją a Ameryką w czasach zimnej wojny. No po prostu wypisz, wymaluj. Natomiast to działa. To działa, to jest naprawdę fajne. Po drugie, na Europie, między innymi na Europie, ale też na innych księżycach, na przykład na Phobos bodajże, znajdują się kopalnie tajemniczego kryształu. Kryształu, który daje potężny, jest wykorzystany jako surowiec energetyczny. Niestety w swojej surowej postaci powoduje zaburzenia maszyn, wszelkiej elektroniki i tak dalej. Dlatego wydobywać go trzeba za pomocą kilofów. Trzeba po prostu w starym stylu, stąd niska przeżywalność górników. I to również jest fajne. A więc mamy dwa naprawdę niezwykle ciekawe elementy. Do tego dochodzi jeszcze oczywiście element z drugiego i trzeciego wątku, o których specjalnie wam nie mówię, abyście sami je odkryli i one również światotwórczo są ciekawie przedstawione. Składając to wszystko do kupy, mamy dobrą książkę pod kątem świata przedstawionego, ciekawie skonstruowaną pod kątem tempa akcji i stylu, ciekawe postacie, mimo że wtórne, ale ciekawie poprowadzone i napisane, oraz całkiem nie najgorszy finał, który niestety jest zdradzony przez blurb. Niestety, blurb zdradza de facto finał, bo mówię, tutaj ty nas nic nie skakuje. Nadmierna ilość powtórzeń, gdzie no korekta ewidentnie albo dała plamę, albo jej nie było. Naprawdę, no bo liczba powtórzeń jest porażająca, co powoduje, że opisy walk są nudne miejscami, gdyż za dużo jest tych powtórzeń i jest trochę głupoty, które można byłoby spokojnie inaczej uformować. Oraz cała książka jest dość przewidywalna. Jednak jako czytadełko sześć na dziesięć. To jest naprawdę dobra, lekka, lajtowa lektura. sześć na dziesięć, tam w tej metryczce audiobook, audiotekowej trzy na pięć. Nawet trzy i pół na pięć bym dał. Bo to jest fajna rzecz. Fajna rzecz na relaks. Trwa dziewięć godzin, jedenaście minut audiobook i naprawdę się bardzo szybko słuchało. No, trzy wieczory, ja to miałem odsłuchane, się naprawdę świetnie bawiłem. A jeżeli jeszcze do tego sobie odpaliłem e, na przykład e, Homeworlda, no to ja już byłem w domu. Serio, meczyk z, nawet z komputerem w Homeworlda, ja się czułem w domu. Bardzo, bardzo przyjemna rzecz. Także ja osobiście polecam Lodową Kolonię, jeżeli chcecie czegoś lightowego. Jeżeli nie wymagacie od science fiction, że musi być turbo, hard i prawdziwe. Jeżeli potrzebujecie takiej lekkiej literatury na wieczór, no to wtedy Lodowa Kolonia Michała Podgórskiego wydaje mi się, że może trafić w wasz gust.
Natomiast w innym wypadku, no to możecie się niestety od tego odbić, taka prawda. To tyle ode mnie w tym materiale. Komentarze są wasze. Ja mówię, nie, nie czytajcie blurba. Nie warto, bo za dużo on zdradza. Ja specjalnie w tej recenzji starałem się okroić pod kątem spoilerów pewne elementy, bo mówię, fani za bardzo mogą wtedy przewidzieć. Mówię, dla mnie nie było cienia zaskoczenia, niestety, szkoda. Ale i tak bawiłem się w tej książce. Dobrze. Czy wrócę do niej kiedykolwiek? Nie. To była dla mnie taka jednorazówka. Czy będę chciał mieć ją w formie drukowanej? Nie. Czy sięgnę po inne książki Michała Podgórskiego? Jak najbardziej tak. Na pewno będę chciał sięgnąć po tą jego kiedyś tą pierwszą, co on tam wydał, z Nowa Area. Chociaż boję się tego, no bo to jest Nowa Area, no to mm, no, mam złe doświadczenia z tym wydawnictwem. Natomiast jeżeli pan Michał Podgórski wyda kolejne książki właśnie w uniwersum Lodowej Kolonii, od razu po nie sięgnę. Od razu po nie sięgnę, bo naprawdę się cholernie dobrze bawiłem. To tyle ode mnie w tym materiale. Komentarze są wasze. Piszcie jakieś polecajki innych tego typu lightowych, takich lekkich książek science fiction, które najchętniej bym odsłuchał w formie audiobooka, tak? No bo mówię, mi jest najwygodniej e, z, ze względu na moją pracę. Także piszcie wasze polecajki, piszcie, czy mieliście styczność z Lodową Kolonią, czy może po mojej recenzji stwierdzicie, dobra, dam szansę, sięgnę po tą książkę. Zapraszam do dyskusji, zapraszam do słuchania Lodowej Kolonii. Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Hej!